Nie ma takiej odpowiedzialności. Proszę Państwa, mamy konstytucję, żyjemy w państwie prawnym i wszystko musi być na podstawie prawnej i w ramach istniejących przepisów. Formalnie mamy sytuację. Tutaj pan mecenas wspomniał, że gmina utraciła kontrolę, bo udziały, które tam miała, nagle przeszły na udziałowców jak gdyby bezprawnie, czy w jakiś sposób wątpliwy. Otóż chciałam pana z błędu wyprowadzić, bo to było skarżone do Sądu Gospodarczego Okręgowego w Świdnicy i sąd uznał, że to przejęcie tych udziałów było prawidłowe i wyrok stał się prawomocny i jest prawomocny do dzisiaj.
Mnie szlag trafi. Ale dlaczego pani kłamie, no?
A zatem, panie mecenasie, teza, że gmina utraciła kontrolę i że po prostu nie panowała nad udziałami w tej spółce, jest zupełnie chybiona, bo jest to już osądzone przez sąd.
<laughs> Ale kłamie z nuta.
Także proszę takiej tezy, znaczy pan ma prawo tezę, jaką chce tutaj, prawda, wytaczać i ją głosić, natomiast dokumentacja świadczy zupełnie o czym innym.
Bo mnie szlag trafi, no.
Poza tym następna sprawa. Jeżeli pan mecenas, prawda, reprezentuje tutaj państwa, jeżeli popełnione były przestępstwa tutaj przy całej konstrukcji tej spółki, działalności tej spółki, to przecież nie jest właściwa komisja radnych do tego, żeby to przestępstwo zostało osądzone, ukarane itd. Więc nie wiem, do czego pan mecenas zmierzałby, żeby te dokumenty, które państwo żeście zgromadzili, ta komisja, która tu będzie, czy ona będzie ta, czy będzie połączona, miałaby zrobić. Proszę uprzejmie.
Można?
I jeszcze tu chciałam oddać głos panu Arturowi Dziadusowi. Czy w tej chwili, czy pan może pozwoli? Dokładnie. Bardzo proszę, pan Artur Dziadus.
Właściwie pani mecenas powiedziała to, co wcześniej zasugerowałem, tylko powiedziała to bardziej dobitnie i językiem prawniczym, że ta komisja, a pani mecenas nie było wtedy na sali, że ta komisja nie jest władna, żeby to rozstrzygnąć, to raz. Do pana radnego powiem, 3/4 wywodu było prawidłowe, a zgłoszony wniosek zaprzeczył wszystkiemu, co pan wcześniej powiedział. Bo rzeczywiście nie jesteśmy, panie radny, za 4 lata przyjdzie jakaś inna komisja i będą próbować ocenić pana działanie. No jest to niedopuszczalne. No nie wolno tak. Nie bierzemy.
Jesteśmy radnymi i za błędne decyzje płacimy, weryfikując, wyborcy nas weryfikują raz na 4 lata. A jeżeli łamiemy ewidentnie prawo, są od tego odpowiednie organy ścigania, jest od tego wojewoda, tak jak pan wspomniał, który uchwałę mógł uchylić, jest od tego Naczelny Sąd Administracyjny, jest dużo instytucji, które powinny się tym zająć. Pan mówił o ludziach, że nie podał pan tej sprawy do prokuratury. A ja się dziwię, należało to w 2009 czy w 2008 podać i byśmy teraz byli w zupełnie innym stanie. A pan obowiązki, które należało zlecić prokuraturze, próbuje teraz pan na nas zlecić. No naprawdę nie znajdziemy moim zdaniem tutaj konsensusu żadnego w tej sprawie.
Jeśli można, Pani Przewodnicząca.
Proszę bardzo, pan Wójta.
Proszę Państwa, w 2009 roku tą sprawą się nie zajmowałem, ani w 2010. W związku z tym zarzuty, że ja wtedy mogłem coś zrobić, a czegoś nie zrobiłem, no, są bezpodstawne.
To może nie pan, ale grupę, które pan reprezentuje.
Ja chciałem powiedzieć, że do Rady wpłynęły wnioski w tej sprawie. Wtedy jeszcze nie inicjatywy uchwałodawczej, bo takiej nie było, tylko po prostu osób zainteresowanych, pani Grażyny Turkalec i stowarzyszenia, które reprezentowała, i wtedy taki wniosek o zainteresowanie prokuratorów tą sprawą wpłynął. Czy zdajecie sobie Państwo sprawę z tego, bo chyba nie trzeba tego szeroko rozwijać, że tak jak do tej pory to jest skonstruowane i ta instytucja, którą tutaj mam przed sobą, czyli prokuratura rejonowa, działa w ten sposób, że jeżeli wniosek w trybie 304 KPK, czyli tam każdy, kto ma społeczny obowiązek i tak dalej, zgłosi, to proszę Państwa, wniosek dotyczący błędu funkcjonowania funkcjonariuszy samorządowych, czy to będą radni, czy to będą członkowie zarządu, kierowany przez człowieka, który jak gdyby, jak to oni mówią, ja cytuję, jak to oni mówią, z ulicy złożył taki wniosek, to się spotka w 99% w ogóle z odmową wszczęcia postępowania. Natomiast gdyby taki wniosek został złożony przez Radę czy przedstawicieli Rady, to z całą pewnością byłby potraktowany inaczej i inaczej byłby oceniony. To jest po pierwsze. I w związku z tym ja nie wiem, czy wtedy mieszkańcy ocenili, że bo ja wtedy, tak jak powiedziałem, się tą sprawą nie zajmowałem, że nie będą składali takiego wniosku, bo nic to nie da. Z tego zresztą co wiem, to chyba był taki wniosek złożony, bo ja musiał tutaj zasięgnąć szczegółowych informacji, ale tak jak mówię, skończył się odmową wszczęcia, tak jak można było spodziewać się przed jego złożeniem. Dlatego to, że Państwo mówicie, że odbijacie piłeczkę, tak, bo wyście nie złożyli, no a ja się zapytam, a czemu wyście nie złożyli, tak? Był w 2009 roku złożony wniosek, żeby zainteresować prokuraturę i odpowiedź była taka, że nie, nie będziemy, że tak powiem, tego robić, bo nie widzimy podstaw. To jest po pierwsze. Po drugie, to odpowiadam tutaj pani mecenas, To znaczy, ja powiem tak, że oczywiście należy szanować orzeczenia sądowe, a szczególnie w sytuacji, gdy są prawomocne, ale dyskutować z nimi można, bo istnieje instytucja na przykład wznowienia postępowania w oparciu o ujawnienie nowych faktów i dowodów, a jak są nowe fakty i dowody, to można nawet prawomocnie zakończone postępowanie wznowić. Jest to procedura przewidziana w prawie przed sądem i ja myślę, że sąd nie dysponował 1/10 tych dokumentów, które tutaj leżą, podejmując określoną decyzję, a gdyby być może je posiadał, to podjąłby inną decyzję. Także to nie jest tak, że jak zapadła jakaś decyzja i ma status decyzji prawomocnej, to nie można ani z nią dyskutować, ani nawet jej zmienić i wzruszyć. Bo można. I są prawem przewidziane instytucje, które to mogą zrobić. I trzecia rzecz, proszę Państwa, ja cały czas wyrażam następujące stanowisko w tej sprawie. Wydaje mi się, a jeżeli się mylę, to proszę mi to wprost powiedzieć, że tu nie ma pomiędzy nami kontrowersji dotyczącej tego, że sprawa powinna być wyjaśniona. Tylko Państwo mówicie, to nie my powinniśmy, bo nie mamy kompetencji lub uprawnień, żeby tę sprawę wyjaśniać. Natomiast ja mam nadzieję, że jesteście Państwo zainteresowani, żeby tę sprawę wyjaśnić. Chyba że nie, no to rzeczywiście powiedzcie, że nie jesteście i się rozejdziemy, bo to szkoda czasu po prostu. Dziękuję.
Proszę bardzo, ad vocem pan Ryszard Nowak.
Dziękuję Pani Przewodnicząca, Panie Mecenasie, Szanowni Państwo. Ja mówię za siebie, jestem zainteresowany rozwiązaniem tej sprawy, ale przed chwileczką Pan takie piękne słowo tutaj padło, że człowiek z ulicy, który zaniesie pozew o doniesienie o przestępstwie do prokuratury, to ten wniosek będzie potraktowany tak od byle jak. Natomiast jak Rada już złoży, ta komisja, to ten wniosek 99% ma szansę, że zostanie rozpatrzony. Ja ponawiam swoje pytanie, jak ja mam to zrobić, kogo mam oskarżyć i za co? Nie czuję się osobą odpowiedzialną, żeby kogoś ukarać za jakieś błędy, jeżeli zostały popełnione gdzieś od 97, 6 roku. Kogo ja mam karać? Radę Miejską, radnych? No z całym szacunkiem nie czuję się do tego. No nie, no po prostu nie. No.
Bardzo proszę pani mecenas.
To znaczy, ja tutaj co chciałam.
Pani Przewodnicząca, ta pani prosi od 8 godzin czy od 9 i nie chce pani udzielić jej głosu.
Ale przewodnicząca,
Udzielę.
Na ile razy ja tu byłem, zawsze ją odtrącacie. Co to jest?
Nie bardzo przepraszam, proszę się nie insynuować.
proszę się uspokoić.
Niech pani nie przeprasza, tylko udzieli głosu.
Udzielę w odpowiedniej kolejności.
Ale tego nie jest pan, tylko przewodnicząca.
Tu jeszcze mam zgłoszenie pani
A pan niech się zamknie.
Pan nie udziela głosu.
Dobrze?
Pan nie udziela głosu. Ze względu na pana wiek panu mówię. Pan nie udziela głosu, tylko przewodnicząca.
Bardzo proszę pani mecenas w tej chwili.
Nie jest pan na targu.
Liberale wszystkie.
Tu pietruszką się nie sprzedaje.
Panie mecenasie, ja do pana mecenasa chciałam tylko, no, że tak powiem, odwołać się Do jego wiedzy i do tego, że przecież reprezentuje zawód zaufania publicznego, że nie wiem skąd, na jakiej podstawie pan wywodzi i pan tutaj mówi wnioski takie, że jak Rada wniesie, prawda, oskarżenie, to zostanie przyjęte, a tak zostanie przez prokuraturę odrzucone.
Trochę głośniej, bo tu głuche jesteśmy.
No przecież nie można aż tak ludzi wprowadzać w błąd, panie mecenasie. Bardzo panu przepraszam, ale to nie jest właściwe z pana strony, żeby pan w ten sposób, reprezentując zawód adwokata, wprowadzał opinię tutaj siedzących ludzi w błąd.
Stasiu, kręć to, chodź tu. Kręć to.
Więc prosiłabym bardzo uprzejmie, żeby pan nie czynił tego, bo po to chyba tu jesteśmy jako dwóch prawników, żeby sprawę tutaj poprowadzić pozytywnie, a nie stawiać w ten sposób sprawy, że ponoć jak radni wniosą, to będzie załatwiona sprawa w prokuraturze, a jak człowiek z ulicy wniesie, to nie będzie.
No dobrze, dobrze, dobra, dobra, spokojnie.
Także to jest taka moja uwaga.
Dziękujemy.
Natomiast co do, proszę Państwa, tego, czy szanowni radni, wszyscy tu siedzący, jeżeli macie wolę, i tak żeśmy się tutaj umawiali, bo ja tu jestem na tym spotkaniu po raz który, sprawdzać te dokumenty i może rzeczywiście w tych dokumentach znajdziecie takie, powiedzmy, sprawy, które będzie można skierować do właściwego organu celem dalszego załatwiania tej sprawy, no to już jest wasza wola, czy zechcecie ten czas poświęcić i to wyjaśniać. To nie jest kwestia prawna na pewno. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pani Stefania Pawełek.
Dziękuję bardzo, Pani Przewodnicząca. Też sobie to zanotowałam, Panie mecenasie, bardzo mnie to zabolało. Ja myślałam, że Polska to jest państwo prawa i na ludzi
Kiedy pani się dowie?
Panie mecenasie, jak pan mógł tak powiedzieć, że obywatel z ulicy ma inne prawo jak my i że inaczej sąd rozpatruje? Bardzo mnie to zabolało i bardzo nieładnie. Panie mecenasie, nie dopowiedział pan całkowicie do końca, bo jak zapytaliśmy, czy sprawa w sądzie jak się zakończyła, powiedział pan, że nie jest pan zorientowany. Widocznie, że był pan zorientowany, tylko nie chciał pan tego powiedzieć. Pani mecenas Majewska powiedziała, że zakończyła się negatywnie, że nie było tam żadnych ubocznych działań, że nie było przewinień. I proszę Państwa, jak my możemy podważać decyzję sądu jako radni, kiedy my nie mamy wykształcenia ani prawa prawniczego? Jak my możemy podważać?
To po co pani tu siedzi?
Następna rzecz,
Bo jak szary człowiek może się wypowiadać.
Przepraszam, ale w tej chwili głos ma pani radna Pawełek.
proszę mi pozwolić, proszę Państwa, Co ja będę wnosiła, jeżeli ja nie głosowałam, ja wam tych mieszkań nie zabierałam. Ja głosowałam, żeby powstał TBS, a głosowałam po to, proszę mnie posłuchać, głosowałam po to, że gmina dopłacała po 3 miliony złotych do TBS-u i za te pieniądze były przyznawane mieszkańcom z listy, którzy oczekiwali na mieszkania.
Nic nie było przyznawane.
I proszę panią, jest to udokumentowane, na ostatnio właśnie doszło do afery, że złamano przepisy i ja państwu nie zabierałam, Rada nie zabierała, tylko WAMAG to był własność, mieszkania były WAMAG-u własnością i te mieszkania przekazał WAMAG i my do tego nie mieliśmy żadnego prawa. Proszę państwa, jeszcze na dobre, żeby było ten, to od państwa byli delegaci, o właśnie od państwa z WAMAG-u, z pracowników i oni też głosowali za tym, żeby WAMAG przekazał do TBS-u te mieszkania. Tak nie miejcie państwo do nas, ja z całym szacunkiem dla was i ja bym chciała, żebyście uzyskali te mieszkania, ale to jest ponad nasze siły. Proszę państwa, ponad nasze siły. Ja nigdy, to WAMAG i wy właśnie, wasi przedstawiciele głosowali za tym, żeby oddać pod zarząd do WAMAG-u, do WTBS-u. To gmina naprawdę nie głosowała za tym. Radni też nie brali w tym udziału. Dziękuję bardzo.
Ja jeszcze muszę tu głos udzielić, bo już długo czeka pani radna Mucha i po pani radnej Mucha będzie pani Dukaj. Bardzo proszę.
Dziękuję Pani Przewodnicząca, Państwo Radni i Państwo. Wydaje mi się, że po któryś raz z kolei tutaj już omawiamy tę sprawę i dzisiejsze spotkanie miało na celu, ja tak to zrozumiałam i tak wydaje mi się, że po to żeśmy się spotkali, żeby zapoznać się z dokumentami. Umawialiśmy się tutaj, że będziemy my, wszyscy, cała komisja i z tego co pamiętam, i chyba jest takie nagranie, że mieliśmy być tutaj z panem Ludziakiem i państwo i mieliśmy pracować nad dokumentami. W tej chwili godzinę czasu rozprawiamy, nie wiem o czym, powiem szczerze, bo mieliśmy zająć się przejrzeniem dokumentów. Nikt nie mówił, że będziemy wydawać opinie, że będziemy robić lincz nad poprzednimi radnymi. Mieliśmy się zapoznać z dokumentami. Prosiliśmy, żeby były i państwo, i pani radca prawny Majewska, i pan Ludziak. Ja tak to zrozumiałam. Chcieliśmy się zapoznać z dokumentami, ewentualnie jakieś wnioski wyciągnąć z tego. Tak to rozumiem. Czy będziemy pracować wszyscy, czy będziemy pracować z wszystkimi komisjami? Uważam, że komisja rewizyjna też przynajmniej jakiś przedstawiciel powinien przy tym być, żeby wiedział, bo oni się tym zajmują. Ja nie jestem władna, żeby wystawiać jakiekolwiek opinie, bo nawet jeżeli będę to przeglądać bez radcy prawnego, To się po prostu no nie znam na tyle na prawie, żeby kruczki prawne ewentualnie jakieś tam wyłapać. Jestem jak najbardziej za i chciałabym przejrzeć, bo przynajmniej wiedzieć, co zawierają te teczki. Jeżeli Państwo tutaj i radni wszyscy zadeklarują, czy wszyscy, czy jakaś tak jak komisja, jak tam tutaj Pan mówił, to oczywiście wyrażam chęć udziału w takiej komisji, ale podkreślam i cały czas podkreślam, że nie możemy nic tutaj zrobić, jeżeli chodzi o kwestie prawne. Możemy przejrzeć te dokumenty i uważam, że powinniśmy przejrzeć te dokumenty. Straciliśmy w tej chwili godzinę na przepychankach słownych, uważam, bo podzielić to na jakieś części, żeby nie siedzieć dzisiaj do 23. Kilka razy się spotkać przed wakacjami, po wakacjach, obojętnie, Panie Jurku, ale po prostu uważam, że powinniśmy się przejrzeć te dokumenty, tak jak mówił tutaj i Pan Nowak, i tak żeśmy się spotkali. Po to, żeśmy się dzisiaj spotkali, bo właściwie to rozmawiamy godzinę czasu tylko, czy możemy, czy nie możemy i kogo oskarżymy. Oskarżać będziemy, myślę, że nie będziemy później. Ja uważam, że powinniśmy się zapoznać z tymi dokumentami i wtedy dopiero ewentualnie jakieś wnioski wyciągać. Dziękuję.
Proszę bardzo, pani doktor.
Chciałabym w ogóle powiedzieć kilka rzeczy, taką historię, która może usystematyzuje to, że będziemy te dokumenty omawiać. Bezsporną sprawą jest to, że wszystkie te dokumenty zostały tu wytworzone. Bezsporną sprawą jest to, że WTBS został powołany przez Radę Miejską Gminy Wałbrzych. Bezspornym jest to, że tu na tej sali były wybierane osoby do Rady Nadzorczej WTBS-u. Bezsporne jest to też, że Zarząd Miasta Wałbrzycha wybierał przedstawicieli na zgromadzeniach wspólników, a potem prezydent od 2002 roku, jak nastał pan Kruczkowski, wybierał przedstawicieli do Zgromadzenia Wspólników. Bezspornym jest to, że właśnie zanim radni głosowali na tej sali, żeby przystąpić do WTBS-u, znali cele i założenia powstania WTBS-u. Bezspornym jest to, że na początku kapitał zakładowy wynosił 4000 zł, 2400 wpłaciła gmina Wałbrzych. Bezspornym jest to, że w październiku 1996 roku radni wybrali przedstawicieli do Rady Miasta, ale okazuje się, że mimo że gmina miała większość w spółce w tym czasie, w sądzie byli wprowadzeni wcześniej do Rady Nadzorczej osoby, które nie były wybierane przez Radę Miejską. Także bezspornym jest to, że 23 grudnia i 15 stycznia 1997 roku to pani Sawczak, pan Sędziak, pan Łobodycz, pan Piękny i pan Pan Żyndul podpisali się pod taką uchwałą zgromadzenia, że to gmina nie przejmie, nie włoży komputera, czy nie włoży tych płyt betonowych, żeby utrzymać tą strukturę, nad którą właśnie pani radna Pawełek mówi, że głosowała, że struktura tej spółki miała być taka, że 60% miało być zagwarantowane do gminy, przez gminie i miały być zapewnione te wszystkie zapisy szlachetne, naprawdę, jak się czyta założenia statutu i to jest właśnie uchwała Rady Miejskiej, no niebywale szlachetna spółka miała powstać od tego, że miała zaspokajać potrzeby, budować i nawet stwarzać miejsca pracy. Bezspornym jest to, że w marcu albo w kwietniu 1997 roku Zgromadzenie Wspólników, gdzie też byli przedstawiciele gminy, zgodzili się na to, że nie kupią tych płyt betonowych od tej spółdzielni Wanda, tylko kupiła ją Fundacja Wałbrzych 2000, której historię majątkową po kolei powiem. Bezspornym jest to, że radna Żuk-Nagierska była też w Fundacji Wałbrzych 2000 i występowała raz jako radna, raz w imieniu Fundacji Wałbrzych 2000. Bezspornym jest to, że po kolei przedstawiciele, którzy byli wybierani do Rady Nadzorczej, do zgromadzenia, okazuje się, że to były te same osoby. Były w Radzie Nadzorczej, były przedstawiciele Zgromadzenia Wspólników, no i okazuje się, że ta spółka nie była kontrolowana. Bezspornym jest to, że 30 lipca 1997 roku uchwałą Rady Nadzorczej, teraz się okazuje, to nie domagając się oświadczenia, bo przedstawiciele gminy Wałbrzych wiedzieli już, że gmina nie ma 60% i ustawa o mieszkaniach zakładowych wymagała, żeby było dostarczone oświadczenie, że gmina rezygnuje z tego, to mimo tego uczestnicy zgromadzenia Rady Nadzorczej wyrazili zgodę bez wiedzy, bo bez wiedzy lokatorów mieszkań zakładowych, żeby spółka, która w 20% była tylko udziałem była gmina Wałbrzych, przejmowała za darmo te mieszkania, ogromny teren. Bezspornym jest to, że przedstawiciel gminy 9 października w 1997 roku zgodził się na to, żeby fundacja dostała za darmo Wrocławską 49, gdzie mieszka pani Kruszewska, i wtedy wykreślono pierwszy z zapisów przy udziale przedstawiciela gminy Wałbrzych, pierwszy z zapisów, że Rada Nadzorcza nie będzie obejmowała co najmniej 5, ale będzie ich od 3 do 5.
Bezspornym jest to, że w kolejnych latach 98, 99 Włodzimierz Gawroński, który był założycielem Fundacji Wałbrzych 2000, mogę się pomylić, bo to jest w dokumentach, pełnił stanowisko czy członka zarządu, czy wiceprezydenta. Także bezspornym jest to, że gmina za zgodą komisji radnych mienia za 1% oddawała spółce, która była w 20% tylko udziałem gminy, oddawała za 1% tereny na własne. Bezspornym jest to, że zarząd miasta oddawał też jako udział, jako zwiększenie udziałów na przykład teren na Niepodległości. Bezspornym jest to, że to przedstawiciel Zgromadzenia Gminy Wałbrzych w Radzie Nadzorczej brali udział, kiedy były sporządzane sprawozdania finansowe i w 1997 roku jeszcze jest taki pan Gawroński, który później był wiceprezydentem i podpisywał różne rzeczy, zaznacza w sprawozdaniu, że spółka ma ścisły związek ze społecznością lokalną, bowiem w przypadku likwidacji majątku, likwidacji spółki, majątek przejdzie na gminę.
Bo jeszcze 2 minuty.
Po czym się okazuje, że i bezsporne jest to, bo tu są ci ludzie wybierani z Rady do zgromadzenia przez zarząd miasta, dochodzi do czego? W 2000 roku w grudniu wykreśla się zapis, że majątek przechodzi na, w przypadku likwidacji WTBS-u majątek przechodzi na gminę Wałbrzych i wykreśla się punkt zapisu statutu, że jest to spółka użyteczności publicznej. Bezspornym jest to, że w 2002 roku, w październiku, przedstawiciel radnych w tej spółce dochodzi do wykreślenia zapisu, że, bo ja tu, panie mecenasie, mogę pomylić już, chodzi o to, że liczba głosów, czyli udziału w głosowaniu nad podejmowaniu, nie zależy od liczby udziałów, to jest wykreślone. Może i wprowadza się to, że faktycznie to się wykreśla i wtedy od października 2002 roku faktycznie o większości podejmowaniu uchwał decyduje ten, kto ma większe udziały. I dzieje się to tu, proszę Państwa, ja już nie chcę mówić, kto jak się nazywał i to nie chodzi o to. Chodzi o to, że jest to gmina i ci ludzie nie byli z ulicy, bo ja jestem z ulicy dla was, ale ci ludzie nie byli z ulicy. Ci ludzie byli tu mocowani albo przez radnych, albo przez zarząd, albo przez prezydenta. Bezspornym jest to, że pani Bekier wtedy zgłosiła sprzeciw. No i co z tego, jak tego nie zgłosiła w sądzie. Bezspornym jest to, że pan Kluczkowski, pan Dupina, jeszcze inni radni, bo to jest wykaz, byli radnymi, którzy wiedzieli, że WTBS powstał. Bezspornym jest to, że sąd Radca prawny wysyłał do lokatora mieszkań zakładowych, żeby się sam dowiedział, jak to się stało z tymi mieszkaniami. Bezspornym jest to, że tu, jeżeli by w 2003 roku złożono pozew o połączenie tych spółek, a zaznaczono by, że tam są w tej spółce łączonej są zamieszkali lokatorzy mieszkań zakładowych, no to byłyby naruszone ich prawa i można było to wtedy, jeżeli tylko by chciał ktoś to załatwić. Bezspornym jest to, że pozew złożony w 2003 roku nie obejmował tego połączenia, tylko udziałów jakichś tam przekazania, a tak naprawdę te wszystkie dokumenty powstawały tutaj. Jeszcze co jest ważne, że 2 sierpnia w 1998 roku podpisano akt notarialny u pana Sobczaka i okazuje się, że to przedstawiciele gminy Wałbrzych przy podpisywaniu tego aktu notarialnego nie zaznaczyli, że ta spółka powstała na podstawie uchwały Rady Miejskiej Gminy Wałbrzych. Tego nigdzie nie ma. Tu nie chodzi o to, że coś się stało. Chodzi o to, dlaczego stworzono taki system, żeby się nikt nie dowiedział, nigdy, przecież to, bo mówicie Państwo, że my możemy wystąpić do prokuratury. My po prostu cały czas szukaliśmy tych dokumentów, myśmy ich nie mieli w ręce. Ja Państwu powiem, tu nie chodzi o to, żeby doszło do czego. W 2010 roku, 2009, my jako, ja i mój mąż, jako przedstawiciele stowarzyszenia, mieliśmy różnego rodzaju zarzuty. Okazuje się, że podżeganie do jakiejś zbrodni, że podpisywaliśmy za ludzi coś, że na tym się skupiała prokuratura. A było wiele rzeczy zgłaszanych do prokuratury. Dotyczyło to pana Bieleckiego, pani Antos, ale było wszystko umarzane. Nie wiadomo z jaki sposób. Także tu nie dyskutujmy, kto ma rację, bo nikt nie jest święty. Ale chodzi o to, że bezspornie te wszystkie uchwały były tutaj podejmowane. Proszę Państwa, ja powiem szczerze, nikt dobrowolnie nam nie udostępnił tych dokumentów. Pani Beato, nikt. Jak wie Pani, jak doszliśmy jak na podstawie uchwały Rady Miejskiej, przez przypadek, bo pisaliśmy, my na początku prosiliśmy Was o pomoc. Jeżeli na przykład do mnie do stowarzyszenia zgłasza się osoba wyrzucana przy pomocy łomu, przy pomocy wątpliwych aktów notarialnych z domu i o tych aktach notarialnych czterech, że jak to się nastąpiło między, że to WTBS, a którym roku, wiecie skąd wiemy? Nie wiemy od Was, nie wiemy od gminy. Wiemy tylko dlatego, że komuś jeszcze było mało tych pieniędzy i wynajął firmę, która posługiwała się tymi aktami notarialnymi i wyrzucano tych ludzi z domu. A te rzeczy, które jeszcze im zabierano pod nieobecność, to pan Kufner nim jeszcze licytację Organizuje. Chodziło o to, żeby tych ludzi zdłamić i zdusić. Do tego doszło. I to nie są moje gołowe słowa. My byśmy się tym, ja przepraszam, ja jestem po prostu zdenerwowana, bo to nie jest nic przyjemnego. Chodzi o to, że to tu powstał WTBS. Tu radni po kolei jednej czy drugiej kadencji wierzyli, ufali. Ja nawet nie dopuszczam do myśli do tego, że któryś z panów czy pani celowo i tam tendencyjnie głosowała na tą i na tą osobę. To nie o to chodzi. Chodzi o to, że stworzono taki jakiś mechanizm. Pominięto najpierw uchwałę Rady przy tym akcie notarialnym założonym WTBS-u. Później gdzieś wybierano przedstawicieli. Potem po kolei, proszę zobaczyć, jak to się odbywało, tracono te wszystkie szlachetne zapisy, tak jak niektórzy zakładali z tych wszystkich to, co chroniłoby tych ewentualnie lokatorów mieszkań zakładowych. I doszło do czego? Doszło do tego, że ktoś myślał, że się przedawnią te wszystkie decyzje, że nawet teraz, proszę Państwa, jak złożymy doniesienie, to co, że złożymy? 10 lat minęło i to co, że ustalimy, że pan Bielecki od samego początku w tym uczestniczy, jest założycielem za 150 zł Fundacji Wałbrzych 2000, jest prezesem WTBS-u pierwszego, drugiego, przystąpił jako jedyny do Świebodzickiego. Proszę Państwa, te mieszkania właśnie.